Państwo, przypominamy o obowiązku zachowania szczególnego reżimu sanitarnego. W szczególności prosimy o zakrywanie nosa i ust, częstą dezynfekcję rąk, utrzymywanie dystansu od innych osób, ścisłe przestrzeganie wytycznych organizatora, stewardów i speakerów. Ladies and gentlemen, we kindly remind you about the sanitary and hygiene procedures. In particular, we ask you to cover your nose and mouth, use available hand sanitizers, keep your distance from other people, follow the organizer.
Polska, San Marino, Stadion Narodowy. Przemek Ofiara, witam serdecznie live spod Stadionu Narodowego. Za chwilę specjalnie dla Was pokrążymy sobie tutaj pod Stadionem Narodowym. Zobaczymy, jaka jest atmosfera, jak nasi fani dopingują. Zapytamy też naszych kibiców, jaki wynik meczu Polska-San Marino typują. Piszcie też w komentarzach, skąd oglądacie naszą transmisję, skąd będziecie kibicować biało-czerwonym, piszcie miasta i oczywiście wynik, jaki typujecie tego meczu. A ja zapraszam Was w krótką wycieczkę wokół Stadionu Narodowego. Idziemy.
W trosce o Państwa bezpieczeństwo prosimy o niepozostawianie swojego bagażu.
Piszcie koniecznie, czy nas dobrze słychać, czy nie ma problemu z dźwiękiem, czy nie ma problemu z obrazem, czy jest wszystko ok. Piszcie też swoje przemyślenia na temat gry reprezentacji Polski, na temat tego meczu z San Marino, ale nie tylko meczu z San Marino. Piszcie też